Badanie Instytutu Matki i Dziecka pokazało, że aż 50% z badanej grupy kobiet piło alkohol w ciąży. W 2025 roku kobieta, a aż 10% robiło to regularnie. Dziewczyny, może, możecie dać mi po jednym włosie? Badanie ETG we włosach jest jak czarna skrzynka. Nie da się ukryć tego, czy piłaś, czy nie piłaś. Co powiesz, jak y, usłyszałeś taką informację, że 50% piło?
Ja byłam w szoku. Naprawdę w ciężkim szoku i myślałam, że jakby dużo kobiet już o tym wie dawno, że, że nie należy spożywać.
Uważam, że jest to skrajnie nieodpowiedzialne, bo jeżeli już zachodzimy w ciążę, to bierzemy odpowiedzialność za drugiego człowieka i od razu skazujemy go na możliwe e, już wady wrodzone. Tak więc no, jest to moim zdaniem skrajna głupota przede wszystkim i brak tej odpowiedzialności za drugiego człowieka.
Badanie Instytutu Matki i Dziecka pokazało,
Że połowa mam piło w ciąży.
bądź świadomą mamą.
I nie pij.
Wyślij to koleżance, o której wiesz, że jest w ciąży i oznacz kogo trzeba.
Udostępnij to. Napisz w komentarzu, świadoma mama nie pije w ciąży.
Zero alcohol.